Dzisiaj mamy wielkie święto. Nasz Gracuś, gdzie my mamy Gracusia? Gdzie jest Gracjanek?
Tak, tu jest Gracu.
Nasz Gracuś, o ten ukochany Gracuś, dzisiaj skończył trzy latka. Policzcie wszyscy do trzech.
Jeden, dwa.
Jeden, dwa, trzy. Tyle lat dzisiaj Gracuś skończył. Gracusiu, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka i żebyś bardzo mile zawsze wspominał czas wśród przyjaciół klubikowych. I ter był już torcik, był prezent, a teraz zaczynamy wesołą zabawę.
Uwaga, rączki do góry, machamy rączkami. Machamy rączkami. Mocno, mocno, wysoko. I robimy trzy podskoki. Tyle, ile lat ma Gracek. Uwaga, wysoko. Jeden, dwa, trzy. Super. I tupiemy nóżkami. Nóżkami. Machamy rączkami. Podskakujemy. I tupiemy nóżkami. A teraz robimy przysiad. Liczymy do trzech i robimy wyskok z okrzykiem hurra! Gotowi? Jeden, dwa, trzy, hurra! Jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, hurra! Pięknie. To zapraszam do tańca na początek dobrej zabawy. Ajaj. Rączka. Młynek. Młynek. Chodź tu do koło mnie. Do przodu, chodź koło mnie. Jedną rączką machamy. Obrót. Brawo.
Chodź tu koło mnie.
A teraz zamienię was w żuczki. Żuczki będą na paluszkach szybciutko biegały po sali. Ale kiedy będzie przerwa w muzyce, żuczki kładą się na plecy i machają rączkami i nóżkami. Gotowi? Wstajemy wszyscy na paluszkach. Biegną! Szybko żuczki biegną, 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 biegną na paluszkach. Biegną żuczki na paluszkach. Kładziemy się na plecy. Kładziemy się.
Kładziemy się na plecy i, ma, i machamy tak, nóżkami i rączkami.
Machamy nóżkami, rączkami. Machamy. Machamy rączkami, nóżkami, machamy, machamy.
Misia tak machamy, rączkami i nóżkami. Misia tu.
Wstajemy i na paluszki biegniemy. Biegniemy na paluszkach. Szybko, szybko, biegną, biegną. Kładziemy się i machamy nóżkami, rączkami na plecy.
I machamy.
Kładziemy się, machamy mocno, machamy.
Tak to machamy. Machamy, machamy, machamy. A Filip na mnie patrzy, co ja robię. <laughs>
I wstajemy na paluszkach, biegniemy.
A ciocia biegnie po chusteczkę do nosa dla Filipa. Chodź Filipciu, będziemy się bawić. Chodź kochany. Chodź ciocio. Nie? Czekajcie.
I na plecy, szybko.
A gdzie mój Filipek kańcugowski?
Machamy nóżkami.
Dajcie mi. Dmuchnij Filipek.
Biegną, biegną żuczki, biegną. Biegną, biegną żuczki, biegną. Kładziemy się i machamy nóżkami.
I kładziemy się na pleczki i machamy.
Ale piękne z was żuczki. Piękne.
Filipciu, chodź!
Wstajemy.
Filipek, chodź do nas.
Wstajemy.
Chodź, kochany.
Teraz zamienię was w motylki. A motylki będą fruwały nad kolorową łąką. Kiedy ciocia powie nazwę koloru, będą szukały takiego kwiatka w takim kolorze. Naszymi kwiatkami będą obręcze. Jaki to jest kolor? Czerwony. Czerwony kwiatek położymy tutaj. Uwaga, uwaga, uwaga. Czerwony kwiatek będzie tu. Jaki to jest kolor? Żółty będzie tu kwiatuszek. Ja, jaki to kolor? Niebieski. Niebieski będzie tu. A jaki to kolor? Zielony. Nie odpychamy, nie zabieramy pola, leżą kwiatuszki, nie ruszamy ich.
Filipek, leżą, leżą kwiatuszki, leżą.
Zielony.
Nie zabieramy, nie za, nie, leżą.
Zielony będzie tu. Czekajcie, już wam utworzę piosenkę.
Misia Musa.
Latają motylki. Zostawcie, kochani. Latają motylki. Misia, daj, kochanie.
Ja się.
Latają motylki.
Czekaj, ja przyjmę.
Nie wieszymy. Masz, misia, masz.
Z drogi śledzie.
Nie wieszymy, Filipku.
Połóż tam, gdzie trzeba.
Leżą. Leżą obręcze.
Połóż tam na końcu niebieski, zielony ten.
Motylki znalazły czerwony kwiatek.
Z drogi śledzie.
Wszystkie motylki na czerwony kwiatek. Gdzie jest czerwony? Szukamy.
Ale Miśka ma.
Gdzie jest czerwony kwiatek?
Ale, ale Miśka zabrała, dlatego ja położyłam tam zielony, żeby cioci nie brakowało zielonego koloru, rozumiesz?
Szybko, szybko. Tam jest czerwony. Tam jest czerwony. Wystarczy koło niego stanąć, Darusiu.
Bo Michalina zabrała.
Nie trzeba wchodzić. Wystarczy nóżką tak dotknąć czerwony. Lecą dalej motylki. Lecą, lecą, lecą. Szukają innych kwiatuszków. Szukają innych kwiatuszków.
Polonia, zostaw.
Z drogi śledzia.
Zostaw, Darunia.
Z drogi śledzia.
Motylki znalazły niebieski kwiatek.
Zielony.
Niebieski kwiatek. I on Solinka, ja mówię, jakie kolory. Na niebieski kwiatek, tam jest niebieski. Tam jest niebieski. Pola. Lecą motylki dalej, szukają kwiatuszków. Lecą motylki, lecą, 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 lecą.
Zielony.
Motylki znalazły żółty kwiatek. Szybciutko na do żółtego kwiatuszka. Do... To jest zielony, to jest zielony, tam jest żółty, stajemy koło żółtego kwiatuszka.
Nie krzycz, nie krzycz tak.
Lecą dalej motylki, lecą, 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 lecą,
A ja niko, a ja nic nie będę miał.
Ale nie, nie musisz mieć, bo dzieci nie mają.
lecą, lecą, lecą.
Ja.
Filipku. Motylki znalazły zielony kwiatek.
Zaraz będziesz, zaraz ci dam kółko, poczekaj. Zaraz ci dam.
Na zielony kwiatek. Pięknie, tu jest zielony. Tu zielony, chodźcie, tu jest kwiatek.
Tam jest zielony koło cioci.
Tu chodźcie, chodźcie. I lecą dalej motylki. Lecą, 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 lecą. Lecą motylki, lecą. Gracjanku, lecą. Wszystkie motylki na czerwony kwiatek. Czerwony kwiatek teraz. Gdzieś czerwony.
Auć.
A teraz motylki latają. Latają, latają. I każdy motylek znajduje swój ulubiony kolor.
Ja, ja żółty.
Każdy motylek swój ulubiony kolor.
A ja co?
Ale nie podnosimy kwiatków teraz. One mają leżeć na podłodze. Który lubisz kolor, tam stajemy, tak?
Ja lubię tak.
Dobrze. Na swój ulubiony, ale nie zajmujemy całego. Uderzysz go. Nie wolno. Daj.
Hej, daj!
Nie wolno tak. Znaleźliście swój ulubiony kolor?
Tak.
Pięknie. To podnosimy obręcze, dajemy tutaj cioci obręcz.
A ja nie. Ja, ja nie.
Nie znalazłeś swojego? A który jest twój ulubiony?
Poczekaj, zaraz zobaczymy, czy Michalina będzie się bawiła.
Zielony? A teraz oddajcie mi proszę, dajcie już mi kółeczko.
Michalinka, daj już kółeczko. Daj już kółeczko.
Już nam nie jest potrzebne.
Pięknie, pięknie naśladowaliście żuczki i motylki. To ciekawe, czy umiecie zamienić się w inne zwierzątko. Wszyscy kładą się na podłogę, zasypiamy, a ja was zamienię w inne zwierzątka. Zasypiamy, zamykamy oczka, leżymy na dywanie. Misia, będziesz się bawiła? Dawaj. Dzieci śpią.
No i co, jak teraz jest kółko niepotrzebne, to też chcesz kółko?
Dzieci śpią, a kiedy się obudzą, będą kotkami.
I co będziesz z nim robiła?
Wstajemy. Udajemy kotki. Jak kotki chodzą na czworaka? Chodź, Polusia, kotki jesteśmy. Daj. Dzieci śpią. Chodźmy. Dzieci śpią. Dzieci śpią, a kiedy się obudzą, będą pieskami. Hał, hał, hał. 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 Wstawaj, piesku. Wstawaj. Hał, hał, hał. Dzieci śpią. Dzieci śpią, a kiedy się obudzą, będą myszkami. Jak myszki? Dzieci śpią. Dzieci śpią. A kiedy się obudzą, będą słoniami. Słoń ma trąbę długą, prawda? I ciężko chodzi. Idziemy, słonie. Słonie mają trąbę, idą. Idą słonie. Wstają dzieci, wstają. Wstają się słonie. Dzieci śpią. Dzieci śpią. A kiedy śpią, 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 Darusiu, kładź się szybko, kołcy. Dzieci śpią. A kiedy się obudzą, będą wężami. Udajemy węża. Co? Jaki straszny wąż? O, jaki straszny wąż! O, jaki wąż! Jaki wąż? Dzieci śpią. Dzieci śpią. A kiedy się obudzą, będą małpkami.
Ja się zapię. O, jakie małpki! Jakie małpki! Dzieci śpią! Dzieci śpią! Dzieci śpią, a kiedy się obudzą, będą dziećmi. Wstajemy. Wstajemy. Pięknie. Oj! Ale jakie okrzyki piękne. Nie krzyczymy już. Łapiemy za chustę.
Zobaczcie, Superta wszystkie
Stoimy w dużym kółeczku. Filipek, stań.
A ja
Chodź, Lamusia, chodź tu.
Stań.
Czekaj, Lamuśka, Gabi, chodź tutaj, kochanie.
Ja tu mam napis, zobaczcie humor.
Danusia. Za jedno, żeby wszyscy mogli złapać.
Tam jest, a gdzie ja? Ciocia, gdzie ja?
Przemek.
Ja
Chodźcie tu, chłopaki.
A gdzie ja?
Za jedno złap. Za jedno złap. Za jedno złap.
Ciocia.
Za jedno złap.
Idź, Gracuś, do cioci Agi, ciocia ci znajdzie miejsce.
Chodź, Gracjanku, tutaj, chodź. Nie zostań, chodź Filipku tu do mnie. Chodź. Nie machamy, nie machamy, Ania, nie machamy teraz. Poczekaj, niech dzieci wszystkie złapią.
Już idę do was.
Nie machamy.
Pojedź. Będę, będę, tylko...
Chodź, Gracjanku.
Gracjanek.
Tu po jednym złap.
Anita, złap się za jeden. O.
Za jeden złap.
Blanusia, złap tutaj jedną rączkę. Nie, bez złap rączkami, obydwoma rączkami za ten.
Kalin, Karolcio, weź jedno, tak, żeby, żeby ciocia mogła też złapać.
I ty też weź jedno. O.
Gabryniu, jedno złap. Uwaga, nie machamy teraz. Nie machamy, trzymaj.
To tam misia.
Mocno.
No co?
Pobawimy się w kółko graniaste. Będziemy chodzić dookoła. A jak kółko nam upadnie, to, to wchodzimy do środka, tak?
Kogo to głowę?
Uwaga. Gabryniu, teraz jeszcze nie. Trzymamy się, trzymamy. Trzymamy, Gabryniu, chustę.
Michał, włosy się nawet tutaj dziurą wychodzą, zobacz.
Kto tam jeszcze schował się? Chodź, Filipek. Idziemy w tą stronę, za ciocią. Kółko graniaste, czterokanciaste, kółko nam się połamało, cztery grosze kosztowało, a my wszyscy wejść, chowamy się.
A my wszyscy wejdź i wchodzimy pod.
Chowamy się. Nie ma nas, ale namiot mamy. Gdzie te dzieci się schowały? Gdzie te dzieci się schowały? Uwaga, uwaga, gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? A tu! Wstajemy, łapiemy się za chustę.
Ja za czerwone. Za czerwone.
Za jedną, tak? Za jedną, za jedną rączkę łapiemy. Nie wchodzimy teraz pod chustę, zaraz będziecie sobie wchodzić. Złap, Gabryniu. Anusia. Anusiu, tu chodź. Złap tu za jedną, chodź.
Złap. Muzyka złapie. Chodź, Blanusiu, Blanusiu, chodź.
Poczekaj, Marysia.
Chodź, Blanusiu. Poczekajcie, nie machamy jeszcze, bo dzieci jeszcze wszystkie nie złapały. Zaraz będziemy wachlować. Mocno trzymaj.
Nie ma.
Poczekajcie, poczekajcie.
No, poczekajcie, poczekajcie.
Poczekajcie, bo nie, dzieci nie złapały jeszcze.
Poczekajcie, poczekajcie.
Dobryniu, kto tam jest?
Marysia, poczekaj.
Chodź, misia. Uwaga, pomalutku podnosimy do góry i na dół. Do góry i na dół. Do góry. A teraz mocno. Mocno, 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 mocno. A teraz do góry, pomalutku i na dół. Do góry i na dół. I mocno. Mocno, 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 mocno. Do góry i na dół. Do góry i na dół. Wstajemy, trzymamy mocno napiętą chustę, trzymamy, nie machamy, Ania. Wstajemy i wszyscy zamykają oczy. A ja schowam jedną osobę z was pod chustą. Zobaczymy, czy odgadniecie, kogo nam brakuje. Michałku, wstań. Trzymamy chustę. Wszyscy zamykają oczy. Wszyscy zamykają oczy. Nie podglądamy. Nie wchodzimy pod chustę, Blanusiu. Wyjdź, Anusia też wyjdzie. Ciocia tylko chowa jedną osobę, a, a dzieci wstają. Otwieramy oczy. Kogo brakuje? Kogo brakuje? Gracka? Zaglądamy pod chustę. Jest tam Gracek? Nie! Jeszcze raz. Zamyka... Trzymamy chustę, Gracek wychodzi już. I Darunia też wychodzi. Trzymamy chustę. Chodź tu, Gracjanku, po tej stronie.
Mamo, ja tu.
Chodź tu, trzymamy. Trzymamy.
Ja nie
Anusiu, tu.
Nie machamy!
Tu. Nie machamy.
Nie machamy!
Nie machamy. Zamykamy oczy. Gracek, złap za chustę. Gracjanku, złap za chustę. Zamykamy oczy. I ja tylko jedną osobę chowam. Reszta stoi, ma zamknięte mocno oczka, mocno, mocno, mocno. Otwieramy oczka. Kto nam zniknął? Kto nam zniknął? Sprawdzamy, podnosimy wysoko do góry. Jest Przemek! Przemek wychodzi. Zamykamy oczy, mocno trzymamy. Zamykamy mocno oczka. Mocno oczka zamykamy. Otwieramy oczy. Kogo brakuje? I kogo jeszcze? I kogo jeszcze? Zaglądamy. I Gracjanka nie ma. Super. Teraz wachlujemy tam pod spodem, bo wachlujemy i ludziom gorąco. Kalinka nie, proszę, żebyście wstali, bo tak nie możemy machać. Tak jest dla niektórych. No kto tam nie złapał jeszcze? Wszyscy macie? I machamy. Machamy.
Ja się złapałam.
Trzymaj mocno, Karolina.
Ja
A teraz uwaga, wychodzicie. Inne dzieci teraz sobie wejdą do środka, tak? Wyjdźcie. Gabryniu, chodź, złapiesz tutaj. No chodź, wyjdź, Gabryniu. Teraz inne dzieci chcą. Teraz Kalinka, Michałek i Hubert.
Tak, tak.
A reszta dzieci stoi, trzyma mocno chustę. Chodź, Gabrysiu, pomożesz mi. Daruniu, wyjdź.
Tacia.
Darusiu, wyjdź. I Gabrynia. Wyjdźcie, bo musimy trzymać chustę. Chodź tu, Gabrysiu, trzymaj. Przemek też wyjdzie, trzyma chustę.
Ja już miałam.
Chodź tu koło Łucyjki, chodź. Poczekajcie. Tutaj Łucyjki, chodź. Trzymaj tu koło Łucyjki. I machamy, machamy mocno. Machamy mocno. Poczekajcie, stop. Daria złapie. Złap mocno. Trzymasz mocno? I machamy. I machamy. Uważaj, mówię. Mocno machamy. Stop. Dzieci wychodzą. Proszę. Gabrysia i Blanusia wchodzą. Gabrysia i Blanusia wchodzą. I machamy. Dla Gabrysi i dla Blanusi. Machamy. Proszę, trzymaj. Proszę. Złapałaś? Trzymacie mocno? Machamy. O, jaki wiatr! Jaki wiatr! Super. Uwaga, Gabrysia i y, Blanusia wychodzą.
To już nie.
A teraz wchodzi Ania, Łucyjka i Karola. No to nie, bo jak nie chcesz się bawić, to nie baw. Mocno machamy. A co was tak dużo się tam zrobiło dzieci? Ojej, ile dzieci tam jest. Ale dzieci, zobaczcie, tylko my zostaliśmy. Ile tych dzieci? Chowajcie się, schowam was. Wszyscy, pod chustę. Pod chustę. Pod chustę. Nie ma dzieci. Nie ma dzieci. Chowamy się. I koniec zabawy. Nie ma nas, chowamy się, nie ma nikogo. Nie ma nas.
Zabawa i konkursy trwają dalej, a my życzymy Grackowi jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Chodźcie, chowamy się. Chodźcie. Ale mamy namiot kolorowy.
Pa, pa!
Jakie to są